Długie ogłoszenia do wszystkich. Rozpoczynamy w Kościele Powszechnym Wielki Tydzień. Niewątpliwie będzie to inny tydzień. Pozostając w posłuszeństwie do władz sanitarnych i korzystając z dyspensji księdza arcybiskupa, nastawiamy się na przeżycie świąt, będąc w domu, korzystając z telewizji, radia, internetu. Dobrze jest zapoznać się wcześniej z godzinami transmisji w danym dniu świątecznym. To jest ważne. Dzięki staraniom pana Macieja ze Skolwin Info, uroczystości z naszego kościoła i z niedzieli, również tej, transmitowane są przez internet. Wystarczy otworzyć stronę Parafia Skolwin i kliknąć wskazane miejsce. Młodszych prosimy o pomoc osobom starszym w ustawieniu połączenia internetowego. Wnuczki do dzieła. Także to jest ważne, słuchajcie, żeby gdzieś tam pomóc, wesprzeć. Ta technologia dzisiejsza jest taka, że można właśnie to zrobić, a też można się przysłużyć osobom starszym. Prosimy o rozpowszechnienie tej wiadomości wśród członków rodziny, sąsiadów i znajomych. Od wczoraj też jest taka inicjatywa, żebyśmy przeszli na taką platformę, gdzie będziemy mogli korzystać właśnie z bezpośredniej transmisji, ale potrzeba 1000 subskrybentów, dlatego też na naszej stronie internetowej jest filmik, jest tam miejsce do kliknięcia. Powiedzcie o tym wszystkim znajomym, sąsiadom, członkom rodziny, żeby zadziałali, żebyśmy już te święta mogli, może w lepszej nawet jakości, żeby tam nie przerywało, żebyśmy mogli być właśnie i poczuć się taką wspólnotą, może taką inną niż zawsze, kiedy się widzimy, kiedy możemy się uściskać, ale no właśnie taką, że mamy łącza. A teraz chcemy przedstawić poszczególne świąteczne dni. I tak, Wielki Czwartek, co się wtedy dzieje? Jezus spotyka się z apostołami na ostatniej wieczerzy, obmywa uczniom nogi, ustanawia sakrament Eucharystii i kapłaństwa. Po wieczerzy idzie z uczniami do ogrodu oliwnego, gdzie zostaje pojmany i uwięziony.
Tego dnia przed południem w katedrze szczecińskiej ksiądz biskup z niezbędną asystą sprawował będzie mszę krzyżma. Poświęci wtedy oleje, z których korzysta się podczas chrztu, bierzmowania, namaszczenia chorych, sakramentu kapłaństwa. Z naszego kościoła transmisja rozpocznie się o godzinie 18. W liturgii opuszczony będzie obrzęd mycia nóg. Na zakończenie w ciszy Pan Jezus zostanie przeniesiony do tak zwanej ciemnicy, a ołtarz zostanie ogołocony. Następny dzień, Wielki Piątek, to dzień męki i śmierci Jezusa. Po skazaniu i ubiczowaniu Jezus przebywa drogę krzyżową i oddaje za nas swoje życie. O godzinie 15 zachęcamy do odsprawienia w domach drogi krzyżowej i do odmówienia koronki do Bożego Miłosierdzia. Jest to jedyny dzień, kiedy na całym świecie nie sprawuje się mszy świętej. Liturgia wieczorna transmitowana będzie o godzinie 19. Będzie to adoracja krzyża i komunia święta. Serdecznie zapraszamy właśnie do przeżycia. Po liturgii ciało Jezusa przeniesione będzie do grobu pańskiego. W tym roku grób będzie nietypowy i dlatego zwracam się znowu do rodzin, tam gdzie są dzieci, pozdrawiam od księdza Tomasza, z takim zadaniem. Uwaga, muszę się schylić. Chodzi o to, aby rodziny, które chcą i dzieciaki w tych rodzinach chciały zrobić taki dom. Może to być dom jednorodzinny, może być to taki właśnie wieżowiec jak na Celulozowej, może to być zwykła chatka, ale koniecznie z oknami, z których wyglądają ludzie, z których my wyglądamy. I to będą elementy składowe do Bożego Grobu. A jak będzie wyglądał w całości, to jest niespodzianka. To też zobaczymy z pewnością przez internet. Zapraszam. Dzieło można zrobić i jakoś zasygnalizować do środy włącznie.
A co się dzieje w sobotę, bo to może wielu świątecznych naszych skolwiniaków zaniepokoić. Wielka Sobota jest ściśle związana z niedzielnym porankiem Zmartwychwstania Pańskiego. Jest to dzień radosny, pełen refleksji. W tym dniu ze względów sanitarnych pominięty będzie obrzęd poświęcenia pokarmów. I uwaga teraz, zadanie to będzie spoczywało na domownikach, czyli modlitwa nad pokarmem w naszych domach spoczywa na wszystkich członkach rodziny, na głowach domu, na najstarszych, którzy mogą w imieniu rodziny poprowadzić tą modlitwę. Cały obrzęd przygotowany jest do ściągnięcia i do wydrukowania na naszej stronie internetowej. A to jest nic innego jak nasza modlitwa przed posiłkiem. Może bardziej rozbudowana, może bardziej właśnie jeszcze nasiąknięta taką modlitwą indywidualną. Jeszcze dodana jest Ewangelia piękna o zmartwychwstaniu. Właśnie dlaczego się spotykamy przy tym świątecznym stole? Dlaczego jest ważne to spotkanie i uświadomienie sobie, że ten posiłek jest przy okazji tego wydarzenia niezwykłego, kiedy Chrystus mówi: przychodzę do was, pokój wam. Transmisja liturgii wielkanocnej rozpocznie się w naszej świątyni o godzinie 21. I tu mamy Wielki Czwartek, Wielki Piątek i liturgia wielkanocna, czyli jeszcze raz czwartek 18, piątek 19, sobota 21. Wszystko jest na stronie internetowej, jeśli chodzi o ogłoszenia. Spowiedź przy kościele tutaj w czwartek od 10 do 15, w piątek od 14 do 18, a w sobotę od 11 do 15. W niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego msze o godzinie 9, 10:30, 12 będzie to transmitowana msza i o godzinie 18. I teraz uwaga. W związku z tym, że nie ma rezurekcji z procesją, chcemy zrobić I wy pomóżcie w tym. Przejazd Pana Jezusa po całym Skolwinie. I teraz o godzinie 8 objeżdżać będziemy Skolwin od ulicy Stołczyńskiej 7, gdzie się zaczyna Skolwin, w styku ze Stołczynem, i Celulozowa. I później będziemy objeżdżać wszystkie, wszystkie ulice. Prosimy, aby wtedy podejść do okien i przyjąć błogosławieństwo Boże. O to z serca naprawdę proszę, a wiadomość mniej więcej o której godzinie, plus minus 5 minut, będzie podane, będzie to jeszcze sygnalizowane przez głośniki. Dlatego bardzo mocno proszę, szczególnie właśnie gdyby te osoby starsze mogły podejść, schorowane, które nie wychodzą. Właśnie, że Pan Jezus odwiedza każdego z nas, każdego i nam błogosławi. Cały czas prosimy o solidarność międzysąsiedzką, aby pomóc tym, którzy mieszkają blisko nas, którzy może potrzebują jakiejś drobnej pomocy, zakupów, jakiś gest życzliwości. Tyle, już więcej nie będzie.